Ogród. Przestrzeń wykorzystywana przez człowieka do uprawy i pielęgnowania roślin. Ogródek, mały ogród lub wydzielony teren na zewnątrz restauracji, na przykład ogródek piwny. W kulturze polskiej wciąż ważne miejsce zajmują ogródki działkowe. Są to niewielkie działki, często w środku miasta, na których działkowcy, działkowicze, mogą spędzać czas na łonie natury, nie wyjeżdżając z miasta. Pierwsze w Polsce ogródki działkowe R O D, R O D, rodzinne ogródki działkowe, kąpiele słoneczne, założone zostały w Grudziądzu przez doktora Jana Jalkowskiego w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Następny był najstarszy w Warszawie ogród działkowy tramwajarzy, obecnie imienia Obrońców Pokoju. W Katowicach pierwsze ogródki, tak zwane szereberowskie, powstały w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Od samego początku nastawione były na produkcję owoców i jarzyn na potrzeby działkowiczów. Są różne rodzaje ogrodów. Podzielić je możemy na przykład ze względu na styl. Angielski, japoński, perski, francuski. Sad – miejsce do uprawy drzew owocowych. Winnica – miejsce, gdzie uprawia się winorośl. Ogród skalny – zbudowany ze skał, kamieni i ziemi. Kontakt z ogrodem relaksuje i wycisza. Kolory, zapachy, faktury, wiatr działają pobudzająco na zmysły i powodują, że jesteśmy szczęśliwi. Nawet krótki kontakt z naturalnym otoczeniem poprawia zdolność koncentracji. Pozytywna reakcja ludzi w środowisku ogrodniczym wykorzystywana jest w hortiterapii. Ogród, ogrodnik, ogrodniczka, ogrodowy, ogrodnictwo. Kwiaty, grządki, trawnik.
Drzewa, ścieżki w ogrodzie, krzewy, ziemia, woda, sadzonki. Ziemia, torf, piasek, donice, doniczki, sadzonki, nasiona, kultywator, łopatka, szpadel, taczki, taczka, rękawice, konewka, polewaczka, podlewaczka, giskana.
Planowanie ogrodu, wytyczanie grządek, przygotowanie ścieżek, przygotowanie podłoża, sadzenie, podlewanie, pielenie, wyrywanie chwastów, przycinanie krzewów, koszenie trawnika, zrywanie owoców, zbieranie warzyw. Kwiaty kwitną, warzywa i owoce dojrzewają. Warzywa i owoce zrywamy lub zbieramy. Trawnik kosimy. Chwasty wyrywamy. Rośliny opryskujemy. Trawnik odchwaszczamy. Krzewy i drzewa przycinamy. Rośliny rozsadzamy. Rośliny przesadzamy.